Boli ręka, ratunku!
Kurde, Tosia, musimy cię zabrać teraz do Mikołaja.
Moja ręka!
Przez przypadek.
Ja prowadzę.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Zwariowana akcja. Czy w tej stajni może być coś normalnego?
Się dzieje, niech się już lepiej kończy. Pierwszy raz jeżdżę na koniu we dwójkę.
O, ja pierwszy raz w życiu siedzę na koniu.
Pierwszy raz, przecież jeździsz codziennie.
No chodźmy szybko do Mikołaja.
Żeby nie spać, ona już usuwała.
Cicho, Mikołaj.
On się trzyma grzyby.
Kurde, byłem zrobić te zgaszacze i jestem cały mokry i w piachu. A w ogóle ten nowy koń mnie tak denerwuje, jest po prostu beznadziejny. Ciągle są z nim jakieś problemy.
No mnie też właśnie od dłuższego czasu denerwuje.
No, ja właśnie widziałem to, że on wszystkich denerwuje. Totalnie z nim zrobić. Chyba go przywiążemy, nie Maja?
Może sprzedajmy go.
Albo go sprzedamy, będzie problem w sumie rozwiązany.
No najlepiej jakby zniknął na zawsze.
Mikołaj, Mikołaj!
Co? Dziewczyny, coś się stało, musimy biec!
My idziemy odprowadzić konie. Tosia nic nie pamięta, bo spadła z Waśka.
I mnie bardzo boli ręka.